Przez jeden błąd mielone mogą być surowe w środku. Dobrze usmażone kotlety mielone to umiejętność, o której wiele kobiet marzy. Zrumienione na zewnątrz, soczyste i miękkie w środku. To ideał, który możesz osiągnąć, jeśli znasz trzy zasady smażenia mielonych. Pierwszą musisz znać już na etapie zakupów. Jakie mięso wybrać na kotlety mielone? Mięso z szynki wieprzowej? A może mięso z łopatki wieprzowej? Jest też mięso wołowe. Poznaj mój przepis na mielone. Poznaj sekret, który sprawi, że wyjdą idealne. Czerstwą bułkę zalej w miseczce wodą i odstaw, aż nabierze wody. Pokrój jedną cebulę w kostkę. W zależności od ilości mięsa użyj małą lub większą cebulę. Pokrojoną cebulę przełóż do większej miski. Posyp solą miałką lub mieloną i zostaw. Wymieszaj po chwili. Sól zmiękcza cebulę. Cebula puści sok. Mielone będą miały lepszy smak, a cebulka będzie miękka. Teraz dopiero czas na mięso. Dodaj porcję mielonej wołowiny. Weź porcję wieprzowiny z łopatki wieprzowej. To mięso nie jest tak chude jak mielone z szynki wieprzowej. Na kotlety wybieraj więc mięso właśnie z łopatki wieprzowej. Z takich mięs mielone wychodzą najsmaczniejsze. Idealnie soczyste, nigdy nie suche. Możesz też użyć gotowej porcji mięsa mielonego wieprzowo-wołowego. W jego składzie jest właśnie łopatka wieprzowa i wołowina. Popieprz mięso. Sól i pieprz to jedyne przyprawy, które używa się do kotletów mielonych. Pieprz świeżo mielony doskonale przyprawi mięso. Wbij jajka. Do pojedynczej porcji mięsa wystarczy jedno jajko. Do takiej ilości mięsa użyję już dwóch jajek. Teraz dodaj namoczoną wcześniej bułkę. Ważne jest to, żeby jej nie wyciskać. Bułka na mielone ma być nasiąknięta wodą, taką właśnie dodaj do mięsa. Teraz wszystko wymieszaj. Najlepiej dłońmi. Żeby mielone były idealne, ta czynność jest najważniejsza przed smażeniem. Woda z bułki musi być dobrze wymieszana z mięsem. Z każdą chwilą poczujesz i zobaczysz, że konsystencja mięsa się zmienia. Będzie coraz pulchniejsze i jednolite. Będzie miękkie i łatwo będzie można z niego formować kotlety. Takie mięso jest idealne. Czas poświęcony na jego wyrobienie docenisz w smaku i konsystencji kotletów podczas jedzenia obiadu. Uszykuj miskę z bułką tartą i miseczkę z olejem. Olej ułatwi formowanie kotletów. Posmaruj wewnętrzną